Dzień dobry, dzień dobry kochani. Piąta 16 minęła, a o 5-16 był słońca zobaczcie. Błękitne niebo. Tam chmury na horyzoncie lekko zaróżowione, czyli mogę powiedzieć, że taki malarz stał i farbą czerwoną z białym malował. Malował, malował. A tam, posłuchajcie, między budynkami przy rzece Muła, tu jeszcze chwilę temu się też unosiła plus 6, 6 stopni. Witam. Jak na 28 maja, kurczę laty zimno. Zimno, ale posłuchajcie. Takiego troszeczkę sobie luzu dałam, bo przyszło mi wiele przemyśleń. Zaraz posłuchajcie, przestawię się, bo mi było chyba lepiej widać, te, tak, z tej strony, czy... Tak, uhum. gdzie tu mam jasność, co mnie oświetla, gdzie to słońce dopiero zejdzie. Dałam sobie takiego troszeczkę luzu, bo wiele pomysłów mam, tylko muszę, muszą mi się jakoś ułożyć. I w ramach pomysłów i nowości, ciekawostek, kupiłam szałwię, Taka szałbia turecka, odwiedziliśmy wczoraj turecki sklep. No, niech przejedzie ta auto. Szałdiak. No, takie 4,99. Taka szałdiak w takim. To jest, wiecie, muszę przełożyć do, do słoiczka szklanego, bo to plastik. No co jest? Dzisiaj piję z Wami kawę o poranku. Także dzień dobry. Dzień dobry z kawą, z kawą o poranku. A kawa jest właśnie taka kardamonem tak patrzę gdzie będzie lepiej widać o może tak miała być najlepsza no to jeżeli jest najlepsza, no to ten kardamon jest bardzo wyrazisty, ale ale ciekawa, ciekawa. nie mogę powiedzieć, jest interesująca kochanie witam cały świat i kłaniam się nitko. <laughs> dzień dobry, serwusia, Anusia to <laughs> dzięki Ani tutaj, dzięki inspiracji no Przyszła mi myśl, otwieram tak nad ranem, wczoraj. Otwieram maila, wczoraj czy przedwczoraj, Aniu? Otwieram maila żeby sprawdzić, co przyszło. I czytam. No, mogę powiedzieć: list od Aniu, no, pewne rzeczy dzieją się nieprzypadkowo. I dziękuję Ci, bo to, co mi przyszło, to. Ja w tym liście Twoim potwierdziłam. To tak jakbym go odczytała już wcześniej. <laughs> Dobrze. To jest taka zbieżność zdarzeń, zbieżność myśli, jedność myśli. To jest niesamowite. Także cieszę się. Jasiu, dzień dobry. Że anioł się podoba. To wiecie, to jest tak, że... Yy, Przyszedł mi, że będę malować tego Haziela w innym kolorze. Co wyjdzie, zobaczymy. Bo to ta wena przychodzi. Najpierw przychodzą kolory, chociaż to jest tak jeszcze różnie. Także te anioły przychodzą. Przychodzą i robią się bardziej, coraz bardziej wyraziste. I jak się robią coraz bardziej wyraziste, to wtedy przychodzi czas, by wziąć pędzel i zacząć malować. Aby przelać to na płótno. I ja, która nigdy w życiu nie malowałam, się śmiałam, posłuchajcie, w zeszłym roku, jak kupiłam sobie właśnie przybory do malowania, że przecież ostatni raz to pędzelek miałam w ręku taki do malowania, jeśli chodzi o obrazy, prawda, jakie takie, to owszem, w szkole podstawowej. I miałam pezel, owszem, malowałam jakiś tam kiedyś balkon, jakieś okna kiedyś, jak się jeszcze kiedyś okna malowało, to owszem, dlaczego nie? Ale nie porównujmy sztuki z usługą jako taką malowaniem, prawda, renowacją. Mmm, posłuchajcie, intrygująca ta was z tym kardamonem. Piłam kiedyś, piliśmy w jakiejś takiej knajpce żydowskiej byliśmy, ale no i ten smak jest ciekawszy. Witam Mariola, witam Jadwiga. Witam Izabela. Halo Radom, dzień dobry. Witam Maci. Się, szykowaliśmy się. Słuchajcie, wysłałam, rzuciłam zdjęcie. Zrobiłam posta. Bo jechałam do Ingolsztadu i tam jest taki muzeum, czy muzeum, no nie można powiedzieć, że to muzeum, no dinozaury, ale dla dzieciaków jest to przygotowane to zwiedzanie. Tak, piękna sprawa. Jeździe pojechać. No i najważniejsze, jest gdzie zrobić zdjęcie z dinozaurem. A no się czekałaś na filmik. Nie, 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 jechałam służbowo do Ingolsztadu i posłuchaj. Jak się ma wiele spraw na głowie, też tam sama doskonale wiesz to, też trzeba mieć trochę natchnienia, trochę takiego luzu, żeby to tak się zgrało. Ale też pomyśleliśmy, posłuchajcie kochani, że przecież my tutaj w Alpy to też mamy niedaleko, no bo co to jest powiedzmy, nie wiem, 200-300 kilometrów autostradą, no to nie jest daleko. Ale te pomysły, pomysły się rodzą i to jest piękne, aby zobaczyć coś innego, spróbować coś innego, zobaczyć świat z innej strony, zobaczyć go z bliska, poczuć go, poczuć góry, poczuć las i te szalone nie do nie szalone ale no, wróble. No, zobaczcie, jaki tu mam koncert. I to posłuchajcie, trzecia, trzecia trzydzieści już pierwszy zaczął. O, i już powoli teraz widać jak mgła z nad rzeki, bo tam za domami tymi dwoma płynie rzeka i są stawy. Także o, tam nie wiem czy widzicie, ale już gęstnieje ta mgła tam nad rzeką koło browaru, a tu zaczyna się unosić. Z górze Galienberg i przychodzi mi do głowy taka opowieść, jak to ten kwiat Rósł wśród innych kwiatów. Bajka o pięknym kwiecie i sobie tak rósł. Kwiaty rosły większe, mniejsze, ale on rósł i nie kwit. Nie kwit, bo nie miał ochoty, nic go nie fascynowało, nic go nie inspirowało. I jeden wyrósł mniejszy i większy. I nagle, w pewnym momencie życia, przy tym kwiecie, pojawił się drugi kwiat. A już dużo lat upłynęło. I ten drugi kwiat zaczął rosnąć, zaczął rosnąć zupełnie niezależnie. I ten obok obserwował go, wspierał. I gdy ten młody, młody kwiat zakwitł, to nagle się okazało, że jest on inspiracją. Inspiracją, Taką, takim zaufaniem dla tego pierwszego kwiata i ten pierwszy przy tym drugim rozkwit. I jaki wniosek z tej mini bajki? Każdy z nas ma swój czas. Potrzebujemy takiego drugiego kwiata, obok nas by się otworzył, byśmy i my, Otworzyli się przy nim. I to jest piękne. I to się dzieje, i to obserwuję, i z tego się cieszę. Kochani, najlepszego, wspaniałego dzionka. I jak Joasia ma piękny tytuł niecodzienne vlogi, bo one nie są codziennie, Ale niecodzienne. To też takie wyjątkowe. I jestem, kochani, jestem, jestem w takiej, można powiedzieć, zmianie. Może ten kwiat tyczy się innie. Chociaż mówiłam go, opowiadając, miałam kogo innego na myśli. Ale teraz do mnie dotarło. Jak to, zobaczcie, te kwiaty. Ta łąka wokół mnie jest tak fantastyczna. Ania, jakim jesteś kwiatem? Sylwusiu, cudowną lilią. A Ania taką, takim czerwonym makiem, który teraz namiętnie kwitną, bo ten mak daje tyle odwagi, radości. I jak się otwiera, to już tak konkretnie. To nie tak, że tak malutko, malutko. Nie, jak się już otworzył, to tak pięknie. Pięknie. Pozdrawiam. Pozdrawiam cały świat. Joanna w Australii. Miłego dzionka, a ja tu wśród moich pomidorów, który o! Piknął następny też księgnie no te jeszcze chwilę czekają. No tamten, jeszcze, jeszcze. Ale... O, tu zobaczcie. A zobaczcie tego kaktusa. Tu takie dziecko malutkie. A tu już jest nowe. Na czubeczku. <grym, <grym, niesamowicie ten kaktus. I życzę Wam, aby ten dzień taki był pełny różu, a róż jest kolorem miłości od serca, czystej miłości od serca. Róż już przeszedł w taki lekki pomarańcz. Do zobaczenia. Może powiem tak, do zobaczenia wkrótce.